Sztuczna inteligencja obsłuży Twoich klientów, poprowadzi firmę, zastąpi programistów i, moje ulubione, zautomatyzuje procesy. Słyszałeś podobne deklaracje? Jesteś sceptyczny? I słusznie. Dziś o wykorzystaniu sztucznej inteligencji w praktyce biznesowej rzetelnie i bez marketingowego bullshitu. Mimo ogromnych nadziei na wzrost produktywności, według ostatnich badań siedemdziesiąt siedem procent pracowników uważa, że A I wprowadziła większe obciążenie pracą, a produktywność i zadowolenie z pracy spadły. Jak to możliwe? Od pojawienia się czata G P T mamy do czynienia z wielkim hypem na szeroko pojętą sztuczną inteligencję. Jednak zamiast rzetelnych informacji o realnych zastosowaniach, ze wszystkich stron płyną do nas głównie hiperentuzjastyczne obietnice, że A I zrobi za nas prawie wszystko i rozwiąże niemal każdy problem. Jest więc wdrażana wszędzie tam, gdzie wydaje się, że powinna pomóc, a potem okazuje się, że to, co działa świetnie na kilku wyselekcjonowanych przykładach, zastosowane w codziennej praktyce prowadzi do katastrofy. Wyobraź sobie, że zatrudniasz osobę świeżo po szkole w dziale specjalistów. Czy ona podniesie produktywność? Ta osoba, zanim się nie nauczy pracy od reszty, będzie tylko obciążeniem dla nich. Będą narzekać, że muszą jej poświęcać czas, mają więcej obowiązków, a mniej czasu na własne zadania. I to oczywiście nie tylko ich wrażenie, tak jest faktycznie. Z tym samym zjawiskiem mamy do czynienia, jeśli sztuczna inteligencja zostanie wykorzystana w niewłaściwy sposób. I to właśnie pokazuje wspomniane we wstępie badanie. Co więcej, w przeciwieństwie do niekompetentnego pracownika, ona nigdy się od naszych specjalistów niczego nie nauczy. Pozostanie tak samo niekompetentna i będzie codziennie marnować zasoby firmy. Jeśli chcesz uniknąć takiej sytuacji w swojej firmie, pracy czy nawet w życiu prywatnym, musisz wiedzieć, do czego sztuczna inteligencja się nie nadaje. Bardzo ważne jest, aby zrozumieć dwie superistotne cechy wszystkich obecnie dostępnych narzędzi sztucznej inteligencji. Nie ma tu znaczenia, czy mówimy o generatorze obrazów, mowy czy modelu językowym jak ChatGPT, ani tym bardziej o którym konkretnie modelu. To są cechy wspólne dla całej technologii. Jakie to cechy? Po pierwsze i najważniejsze, żadne z tych narzędzi nie jest niezawodne i każde halucynuje. O tym już pewnie słyszałeś, ale za chwilę porozmawiamy o mniej oczywistych konsekwencjach tego zjawiska. Po drugie, modele nie tworzą i nie rozumieją nowej wiedzy spoza obszaru zawartego w zbiorze uczącym i nie mają zdolności analitycznych. Co to oznacza? Że nie analizują sytuacji z wszystkimi jej niuansami i nie wyciągają wniosków tu i teraz. One jedynie przywołują wyuczone informacje ze zbliżonych sytuacji.
Jeśli ta nasza sytuacja treścią różni się niewiele od znanej modelowi, ale ta niewielka różnica ma istotny wpływ na wnioski, to jest bardzo prawdopodobne, że dostaniemy błędne, wyuczone wnioski z tej podobnej sytuacji, ale jednak innej w kluczowych szczegółach. Co to dokładnie znaczy w praktyce i jakie ma konsekwencje? Weźmy przykład autorespondera e-mail w dziale reklamacyjnym firmy. Widziałem nieraz, że tego rodzaju automatyzację proponuje się firmom, czy wręcz podaje jako przykład użycia sztucznej inteligencji. No to zastanówmy się, jak zadziała to w praktyce. Załóżmy, że ten autoresponder został wdrożony w naszej firmie, zostały nam pokazane wyniki testów, gdzie poradził sobie świetnie, odpowiadając na typowe zgłoszenia, ale po jakimś czasie okazuje się, że nasz autoresponder czasami halucynuje, czasem nie rozumie sytuacji i na przykład klientowi, który miał absolutną rację, napisał, że to jego wina, że to skandaliczne, że postanowił oskarżyć naszą firmę o sprzedaż wadliwych produktów i jeszcze na koniec postraszył prokuraturą. Możemy zresztą wyobrazić sobie odwrotną sytuację, że na przykład zostanie klientowi zaproponowana jakaś absurdalnie wysoka rekompensata, bo zadowolenie klienta jest dla nas najważniejsze. I te odpowiedzi mogą paść mimo, że miały w ogóle nie odnosić się do meritum, a być jedynie indywidualnym potwierdzeniem, że sprawa jest rozpatrywana. W praktyce wdrożeń jednak częstsza jest inna sytuacja, inny przypadek wykorzystania A I w firmie, gdzie miało się przysłużyć produktywności, a wyszło jak zwykle. Baza wiedzy. Im większa firma, tym bardziej polegają wszyscy na takiej bazie wiedzy, prawda? Jeśli nasi pracownicy potrzebują jakichś wewnętrznych informacji, na przykład procedury wykonywania jakiegoś zadania, to w tej bazie jest jakaś pewnie kiepska wyszukiwarka, ale działa za każdym razem tak samo. Wszyscy z czasem nauczyli się z niej korzystać i wiedzą, jak szybko znaleźć to, czego szukają. Teraz wyszukiwarka i sama baza zostały zastąpione chatbotem, który ma wygodnie odpowiadać na pytania, korzystając z bazy wiedzy jako źródła informacji. To jest klasyczne użycie technologii nazwanej RAG, Retrieval Augmented Generation, czyli generacji rozszerzonej o wyszukiwanie. Jak działa to w praktyce? Otóż spowoduje to w najlepszym wypadku frustrację pracowników, którzy będą musieli poświęcić teraz więcej czasu, żeby dotrzeć do informacji, której szukali. Dlaczego? Wcześniej wystarczyło wpisać słowo kluczowe, może dwa, i kliknąć na przykład w trzeci link, a teraz trzeba opisać dokładnie problem, czego spodziewamy się w odpowiedzi i jeszcze najlepiej w jakiej formie. A i tak nie zawsze dostaniemy to, czego szukamy. Ciężko mówić o wzroście produktywności w takim przypadku.
Ale to jeszcze nic. Jak już mówiłem, modele halucynują. Wyobraźmy sobie jakiś krytyczny proces w naszej firmie i pracownika, który robi to w zastępstwie, drugi czy może trzeci raz w swojej karierze. Nie pamięta dokładnie, jak ten proces wyglądał i posłuży się procedurą, która zostanie mu zaproponowana przez takiego chatbota. I akurat tym razem chatbot halucynował. Jakie będą konsekwencje? Podsumowując, przed zastosowaniem sztucznej inteligencji musimy mieć pewność, że to konkretne zastosowanie nie wymaga niezawodności. W takim razie, gdzie można tą sztuczną inteligencję zastosować? Bo wychodzi na to, że do niczego się nie nadaje. Wszędzie tam, gdzie spełnione są wszystkie trzy warunki. Samo wykonanie jakiejś pracy wymaga czasu albo pomysłu, albo umiejętności, których nie mamy, a niewłaściwy wynik jest natychmiast oczywisty. I ten wynik może zostać odrzucony bez sentymentów. Jeszcze raz, samo wykonanie pracy wymaga czasu albo umiejętności, niewłaściwy wynik jest natychmiast oczywisty i odrzucenie tego wyniku nie jest żadną stratą. Są to więc między innymi te sytuacje, w których już prawdopodobnie używasz sztucznej inteligencji. A jeśli nie, to mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu zaczniesz. Na przykład narysowanie jakiejś grafiki wymaga raczej sporo czasu i przede wszystkim zdolności. Taki Flux czy Midjourney może dla nas tą grafikę wygenerować w kilkanaście sekund. Pierwszy warunek mamy więc spełniony. Praca wymagałaby dużo czasu i umiejętności. Jeśli obrazek do niczego się nie nadaje, widzimy to natychmiast. Drugi warunek mamy spełniony. Niewłaściwy wynik jest oczywisty. I wreszcie możemy ten obrazek odrzucić i próbować jeszcze raz, bez praktycznie żadnej straty. Nawet jeśli dopiero za dziesiątym razem dostaniemy to, czego chcieliśmy, to i tak pewnie się opłacało. Trzeci warunek też mamy więc spełniony. Odrzucenie nawet większości wyników jest pomijalnym kosztem albo żadną stratą. Jednak ten obrazek czy zdjęcie musi zobaczyć człowiek i ocenić, czy jest właściwe. Jeśli spróbujesz zautomatyzować ten proces i użyć za każdym razem wygenerowanego obrazu jako na przykład zdjęcia produktowego w sklepie internetowym, to bardzo duża część tych obrazów okaże się nie do użycia, a sklep zacznie wyglądać jak nieudolne oszustwo. Krótko mówiąc, z człowiekiem wpiętym w proces weryfikacji wyników pewnie zaoszczędzisz masę czasu albo pieniędzy, ale bez niego prawdopodobnie dojdzie do katastrofy. Na tym etapie możesz już zauważyć, że pełna automatyzacja z użyciem generatywnego A I obecnie znajduje się raczej w sferze bajek. No może z wyłączeniem sytuacji, gdzie błędny wynik nie ma negatywnych skutków. Ale próbowałem znaleźć przykład takiej sytuacji i szczerze mówiąc, nie udało mi się. Dlatego jeśli usłyszysz o automatyzacji A I, lepiej najpierw dobrze się zastanów, czy w danym przypadku to w ogóle jest możliwe.
Okej, a gdzie w takim razie użyć modele językowe? Oczywiście działają tu te same zasady. Programisty model językowy nie zastąpi, ale może mu wyjaśnić jakieś koncepcje, pomóc coś zrozumieć, napisać fragment kodu, wykonać jakiś szablon, odciążyć z nudnych, powtarzalnych zadań i w ten sposób zwiększyć jego produktywność. W tych zastosowaniach wielu programistów używa sztucznej inteligencji od dawna z bardzo dobrym skutkiem. W podobnych rzeczach zresztą sztuczna inteligencja sprawdzi się wszędzie. Jesteś handlowcem i przygotowujesz oferty, wiesz już doskonale, jak dobra oferta powinna wyglądać, ale cenny czas zabiera ci sama produkcja takiego dokumentu. Możesz użyć sztucznej inteligencji, żeby to zrobiła za ciebie. Tylko sprawdź na koniec, czy kwoty i kluczowe informacje się zgadzają. A jeśli coś będzie nie tak, możesz zawsze doprecyzować i wygenerować jeszcze raz. Możesz nawet zrobić sobie szablon prompta, który generuje idealną ofertę i podmieniać w nim za każdym razem jedynie dane, a potem weryfikować treść i gotowe. Zamiast spędzać godzinę nad stroną prezentacyjną oferty, możesz poświęcić na to trzy czy pięć minut. Podsumowując, jak w praktyce wdrażać optymalne rozwiązania A I? Po pierwsze, zapomnij o automatyzacji z użyciem generatywnego A I. Przynajmniej wszędzie tam, gdzie oczekiwana jest niezawodność. Po drugie, nic na siłę. Jeśli funkcjonuje już jakieś narzędzie w danym obszarze, to nie zastępuj go narzędziem A I. Wprowadź A I jako narzędzie pomocnicze w danym procesie. Zamiast zastępować bazę wiedzy, możesz udostępnić bota, który wyjaśni zagadnienia, ale nie będzie referencyjnym źródłem informacji. Możesz też wprowadzić czy udostępnić narzędzia przyspieszające pracę w innych dziedzinach, ale bez wpinania ich na siłę w proces pracy. Po trzecie, edukacja. Brakuje rzetelnych informacji w ogólnej świadomości o sztucznej inteligencji. Ludzie mają tendencję zarówno do przeceniania, jak i niedoceniania jej możliwości. Brakuje natomiast zrozumienia co do tak fundamentalnych rzeczy, jak te opowiedziane w tym filmie. Jeśli więc wdrażasz sztuczną inteligencję, zadbaj o to, aby jej użytkownicy wiedzieli, z czym mają do czynienia i jak używać jej skutecznie. Po czwarte, o tym nie wspomniałem do tej pory, ale to też ważne. Jak z każdym narzędziem, im bardziej uniwersalne, tym trudniej go używać. Zawężenie kompetencji narzędzia powoduje, że staje się banalne w użytku i rozwiązuje konkretny problem lepiej. Sztuczną inteligencję można ubrać w wygodną aplikację dedykowaną do danego zastosowania i z powodzeniem wdrożyć jako narzędzie wykonujące masę pracy za pracowników, zwłaszcza tej powtarzalnej, czasochłonnej pracy. Masa takich narzędzi już istnieje, a bardziej dedykowane zawsze mogą powstać specjalnie dla Twoich potrzeb. Aby rozpoznać obszary, gdzie takie narzędzia może odblokować zasoby, warto skonsultować się ze specjalistą i przeprowadzić audyt. Okej, to wszystko na dziś. Jeśli uważasz, że ten materiał był wartościowy, zostaw proszę kciuka. A jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach. Cześć!